Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was dziś na Mierzymy z Medicine, ich najnowszą kolekcję. Zobaczcie z nami, jakie wzory, jakie kolory, co prezentuje się najlepiej.
Wzory na pewno.
<laughs>
<laughs> Wzory na pewno, bo wiecie, że oni mają mocne wzornictwo.
Jeżeli lubicie przeglądy sieciówek i nie tylko, to zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału i wciśnięcia dzwoneczka. Mam na sobie zestaw, bluzkę, która kosztowała czterdzieści złotych, coś takiego, rozmiar M, dziewięćdziesiąt dwa procent bawełny, a reszta to elastan i spódnicę sto procent wiskozy, jak widzicie, krótka spódnica, również rozmiar M, sto dwadzieścia złotych, ona ma gumę w pasie z tyłu, także tutaj myślę, że ten rozmiar jest spoko.
Super rozwiązanie.
Mniejszą też bym wcisnęła, ale słuchajcie, to nie o to chodzi, żeby się wciskać na siłę. I zestawik ok. Bluzka ma tutaj taki węzełek i to jest fajne. Do wysokich stanów, tak właśnie do tych spódnic, shortów na lato z wysokim stanem, aczkolwiek do jeansów tak na jesienną porę to nie wiem, ja nie lubię, jak mi z tyłu podwiewa, więc wolę sobie coś wsadzić w spodnie i wtedy jest ok. Już Wam pokazuję jak w całości.
Teraz na mnie bardzo dziewczęcy zestaw, bardzo przyjemny materiał bluzki, bardzo fajnie się układa, spódniczka też jest bardzo fajna, to jest niesamowicie wdzięczny, letni, wakacyjny, taki wiecie, wygląd. Co prawda, no ja bym powiedziała, że według mnie krótka spódniczka, <laughs> no tak, troszkę krótka, ale no słuchajcie, jak jest ciepło, to może warto. Mam na sobie kombinezon za sto dwadzieścia złotych w rozmiarze M. On był w sekcji troszkę wyprzedażowej, chyba po dziewięćdziesiąt złotych. Jest wykonany w stu procentach z wiskozy. wiskozy. Słuchajcie, tu jest gumeczka w pasie, a tu jest zapinany na guziki, tylko ten dekolt jest taki, że tutaj trochę wystaje biustonosz. Także ta długość tutaj jest troszkę jak gdyby, powinien być ten guziczek troszkę wyżej. Kombinezon jest z kieszeniami. No i się prezentuje tak. Uważam, że fajny. Fajny kolor. No podoba mi się ten kombinezon.
Teraz na mnie kombinezon. Co wam mogła, <laughs> mogę o nim powiedzieć, to jest to, że nie ciągnie. Także tutaj zostaje dużo luzu, więc spoko, nawet jak macie tam dłuższy troszkę tors. Ma dodatkowo kieszenie i tak jak Edzia mówiła, że coś tutaj dekolt ciut jest dużawy.
Niby nie będzie widać, ale tak jakoś, nie? Tak.
No ale tak, wiecie, jak się człowiek tak pochyla, to, to już jest jakaś lampka się włącza, czy tam coś nie tego. Także dekolt ewentualnie trzeba byłoby chwycić sobie agrafką i wtedy byłoby ok, no bo zaszyć nie da rady. Już Wam pokazuję, jak na mnie.
Mam na sobie teraz bawełnianą sukienkę w rozmiarze M, kosztowała sto osiemdziesiąt złotych. Uważam, że to jest dobry rozmiar. Ona tutaj ma gumę, słuchajcie, na górze, więc można byłoby wziąć trochę mniejszy, ale tutaj myślę, że byłoby za mało materiału, by to tak nie wyglądało atrakcyjnie. Bawełna, ale jest to twarda bawełna. Wy tego możecie nie usłyszeć, ale właśnie szeleści, no i układa się dosyć tak tempo.
Szeleszcząca, nie?
Jakby była z wiskozy, to by mi się podobała dużo bardziej. Jak widzicie, bufki, wzorek, generalnie bardzo ładna, letnia. Zaraz zobaczycie, jak z długością przy metrze sześćdziesięciu, ale myślę, że całkiem spoko.
Teraz na mnie sukienka bawełniana. Słyszycie? Może słyszycie, może nie. Bardzo, bardzo mi przeszkadza ten rodzaj bawełny, taki sztywny, toporny. Powiem Wam, że chyba wolałabym wełniane swetry niż które gryzą i w ogóle nie wiadomo co, niż ten. Nie lubię, po prostu nie lubię tego uczucia tej bawełny. Wzór spoko, tak, taki, taki bardzo to, toporny.
Takiej twardej, nie?
Ym, ona się może fajnie układa, bo dzięki temu pewnie trzyma kształty, nie? Ale nie, ja, moje ciało tego nie lubi. Yy, sukienka prezentuje się tak, ma ładny wzór, kolor, w sensie też mi się podoba. Yy, zamysł niezły, ale materiał trochę nie dla mnie. Teraz na mnie zestaw z koszulą i ze spódniczką. Bluzeczka jest, koszula jest w rozmiarze S, spódnica jest w rozmiarze M i jest troszkę za luźna, dlatego troszkę sobie ją podtrzymywałam. Bluzka natomiast rozmiar S, ale jest naprawdę taka, taki mocny oversize. Wykonane są one i spódnica, i bluzka w stu procentach z wiskozy i to jest naprawdę bardzo przyjemna wiskoza, cieniutka, fajna. Spódniczka jest z kieszeniami, <laughs> czekaj, nie mówię, zwichowała. Tak, spódniczka jest z, z kieszeniami i co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Ceny. Spódniczka sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt i bluzka sto złotych dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, całość prezentuje się tak. To było fajne. Koszulę bym się wzięła mniejszą, także tu na tą, przy tej, przy tej koszuli trzeba wziąć po prostu dużą poprawkę, bo patrzcie się, ja Wam pokażę, jak ona jest wielka. Ona jest naprawdę olbrzymia. O! A wzorzysta, nie? Mocno. No jest po prostu, czy do jakiegoś związania, czy przeplecienia, taka luźniejsza, albo jakaś narzutka, coś pod spodem jasnego. No, no pomysłów na nią bym trochę miała. No jako zestaw, no to musiałabym tu mocno doszlifować. <laughs>
U mnie komplet i na stronie rzeczywiście było to zestawione razem jako komplet. <clears throat> Słuchajcie, coś mnie jakaś grypa bierze. Ja ją sobie zawiązałam. Materiał jest bardzo przyjemny, delikatny, cieniutki, nawet się nie gniecie. Także spoko. Więc możecie ją tam przewiązywać na różne sposoby. Jest bardzo duża i rękaw mi sięga dotąd. Także rękaw jest za długi. Co do spódnicy, no to trzydzieści sześć, ale zamawiałyśmy trzydzieści osiem, bo tak zazwyczaj trzydzieści osiem nam pasuje.
Z reguły.
Więc mm, niespodzianka, <laughs> jak to u nas, jeżeli chodzi o rozmiar. I już Wam
Przygotowanie do formy się sprawdziło.
tak, <laughs> już Wam pokażę. Mm, kieszenie są.
Ma kieszeń. Teraz na mnie zestaw bluzeczka i spodnie. Bluzeczka sto procent wiskozy, rozmiar M za osiemdziesiąt dziewięć złotych i spodnie rozmiar M, osiemdziesiąt procent modalu i dwadzieścia procent poliestru. Powiem Wam, że genialne materiały, bluzeczka cudownie się, no cudowna, po prostu bardzo przyjemna do ciała. Nie mogę nic powiedzieć, czy będzie ściągnie, czy nie, bo jest super. Natomiast ona jest tutaj zwężana, tak mm, ściągana na sznureczek, że możecie sobie ten skrócić bardziej, czy wiecie, jak chcecie tak, tak pokazać przy wyższym stanie, czy coś, no to yy, da się to tutaj zrobić. Natomiast spodnie są trosze, troszeczkę luźniejsze, yy, bo ogólnie no, one się dosyć fajnie układają, niesamowicie przyjemnie, yy, tak wiecie, nie są takie ciężkie, takie no fajne, bardzo zwiewne, yy, z kanteczką, yy, już Wam się pokazuję, jak wygląda, natomiast troszkę przebijają, ale są przyjemne. I całość tak.
U mnie bluzka, którą miała Edzia mniej ściągniętą, ja ją ściągnęłam na maksa, żeby uzyskać crop top. Także widzicie, tutaj wychodzi dosyć sporo ciała na zewnątrz i wygląda tak. I spodnie uważam, że rozmiar jest za duży, wzięłabym trzydzieści sześć, znaczy S, bo to jest M K. Także wzięłabym tutaj S, żeby mi się lepiej trzymały w pasie, bo ja wolę tak. No, ale generalnie spoko.
Materiał jest bardzo przyjemny.
No właśnie. Materiał spodni jest super. Jest taki milusi, delikatnie jak go dotykacie i ładnie się układa. Także materiał jest naprawdę super. Długość dla mnie przy metrze sześćdziesiąt tylko do obcasów tak pięć sześć centymetrów albo do skrócenia. U mnie bluzeczka, rozmiar M, kosztowała około sto złotych, jest wykonana w stu procentach z wiskozy, zawiązywana. Od razu Wam mówię, że dekolt to jest Armagedon, a to i tak jest po długim wypracowywaniu, <laughs> żeby Nie był taki. Więc tutaj spięcie koniecznie powinno być. Szkoda, że nie daje jakiegoś zatrzasku, no ale agrafka tutaj zdecydowanie uratuje sprawę.
Albo te guziczki takie, wiecie, to są takie do przyszycia.
Albo takie ten... Mhm. I tutaj mamy jeszcze falbankę, zresztą widzę dużo tych falbanek teraz. Dopasowana w pasie, jak widzicie, dosyć krótka. I do tego mam spodnie sto procent len, sto dwadzieścia złotych, rozmiar M. I ten len jest taki jakby śliski, z faktury bardziej wiskozy niż lnu. Jakbym je gdzieś tam w sklepie widziała, to nie założyłabym, że to jest len. Natomiast sto procent i uważam, że rozmiar M też jest dobry. One nie mają gumy, mają tylko paseczek. Czekajcie. Nie, mają gumę. Mają taką po bokach. Mają gumę, nie mają w sensie innego zapięcia, tylko przeciągacie sobie. Się zapinamy. O, tak. Tak, tak, tak.
Doprowadzamy się do porządku.
I tak spacerujemy. <laughs>
Teraz na mnie spodnie lniane i koszulka z olbrzymim dekoltem, bo to się inaczej nie da nazwać. Spodnie są niesamowicie wygodne, e, fajne, przewiewne, no bo jak to len, e, długość odpowiednia, bardzo przyjemne, natomiast bluzka jest nie do przejścia. Bluzka jest nie do przejścia, ja ją tak nie na nielegalu tu spięłam, że ta falbanka, która ma iść powyżej, jest tu, dlatego że to jest tak jakby, no trzeba było sobie biust eksponować, bo to no nie wiem.
Razem z biustonoszem.
Nie, nie wiem dla kogo to jest. Kolor jest naprawdę fajny, materiał jest świetny. Te gumki by mi trochę przeszkadzały, więc tu by musiały iść do poprawki. Ale bardzo ładny kolor. Zamysł może i niezły, ale dekolt nie. I całość, tak? Teraz na mnie zestaw shorty i podkoszulek. Shorty za sześćdziesiąt złotych, bluzka za czterdzieści, za pięćdziesiąt, za czterdzieści dziewięć. Spodnie są dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny, dwa procent elastanu. Bluzka jest coś koło pięćdziesiąt chyba osiem procent bawełny, wiskoza i elastan. Bardzo przyjemne materiały. Spodnie są dosyć luźne. Tutaj też są, tak wiecie, się luźno układają, ale mają ten troczek, więc możemy je ścisnąć. Bluzka uważam, że jest jak najbardziej w dobrym rozmiarze, przyjemny materiał i ma takie tutaj, słuchajcie, rozcięcie, wywietrznik. <laughs> I całość prezentuje się tak. Znowu, żeby mnie w całości było widać, to normalnie muszę się nachodzić tu. <laughs>
U mnie bluzka, którą widziałam na stronie i na stronie modelka miała ten dekolt tu.
Także wiecie, i się zastanawiałam, czy czasami to tak nie wyjdzie, ale założyłam, że nie powinno być aż tak źle. No i nie jest, generalnie dekolt ten <laughs> dodatkowy jest w dobrym miejscu. I mam też y, shorty, które miała Edzia, natomiast uważam, że są ciut za duże. Wzięłabym po prostu rozmiar mniejszy, bo tak tutaj mam za dużo luzu, czuję, że mi gdzieś tam będą y, prawdopodobnie zjeżdżać. Natomiast same w sobie są spoko, było chyba z siedem kolorów, w sensie różne były materiały, więc całkiem y, spoko, dosyć twardy jest ten materiał też.
Taki grubszy, nie?
Mhm. Bluzka już była, także wiecie, M K. I do tego mam spódnicę sto procent bawełny, bodajże sto dwadzieścia złotych, rozmiar M. I ona jest tutaj w pasie dość dopasowana, jest trochę miejsca. Nie wiem, czy S K nie byłaby ciut za mała. Nie ma kieszeni i ta bawełna znowu jest troszkę jak w tej sukience. Nie szeleści aż tak bardzo, ale pomimo wszystko jest jednak dość twarda. Szczerze Wam powiemy, że żeśmy nie sprawdzały składów, jak zamawiałyśmy, bo Medicine, jak widzicie, nawet w ciemno, y, tych poliestrów ma w ofercie bardzo mało, o ile w ogóle je ma, więc wiedziałyśmy, że na pewno będzie coś fajnego. A sukienka, spódnica się fajnie układała na modelce, jak większość tych rzeczy. Także już Wam pokażę, jak przy moim wzroście, no to jest takie midi midi.
Trochę przebija.
Jeszcze, jeszcze przebija. To szalone.
Teraz na mnie zestaw ze spódniczką. Spódniczka jest, tak jak Monia mówiła, ta bawełna, ale ta bawełna tak, jest troszkę lepsza niż tej takiej Hiszpa-, nie hiszpanki, tylko tej takiej sukienki takiej.
Sukience.
Mniej faktycznie szeleści, natomiast jest taka dosyć sztywna. Ale bluzka jest fajna, <laughs> ale to już mówiłyśmy. I całość tak. I co wpadło Wam do oka z wyborów z Medicine? Wiadomo, że są wzorzyści. To nie od dziś, prawda? <laughs> Ważne, żeby wybrać te wzory, które jak gdyby najbardziej nam pasują. I, i te połączenie kolorystyczne, które, które gra nam w serduszku.
Dokładnie. Zapraszamy Was na następne filmy i do zobaczenia!
Cześć!